Jesteś w trakcie zdjęć do nowego projektu. Możesz opowiedzieć trochę, co to jest za produkcja?
Tak pokrótce, żeby za dużo nie zdradzić, też odsyłam Państwa na Facebooka i stronę internetową. Pracuję w tej chwili nad filmem Pragnienie nocy. To jest film o takim trochę ciemnym świecie, takiej miłości za trochę brudne pieniądze. No generalnie kino kryminalne, gangsterskie. Ja tam gram Velvet, czyli dziewczynę, która pracuje w klubie nocnym, jest tancerką go-go. No i już jesteśmy w zasadzie na finiszu. Premiera, myślę, początek przyszłego roku.
Czy zobaczymy Cię w tym filmie nagą?
Nie mogę do końca Ci <laughs> tego odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ było dużo takich scen w scenariuszu, jednak z reżyserem tak sobie gdzieś tam pracujemy, reżyser jest ciągle jakby w procesie twórczym, dużo rzeczy się na bieżąco zmienia, więc nie wiem, jak ostatnie sceny zostaną <laughs> nakręcone.